Cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześćdziesiąt. Przez szczyt zakręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij, dwieście osiemdziesiąt. Zakręt ciasny, nawrót prawy pod górę. sto. Długi płaski szczyt, sto dwadzieścia, zakręt, jeden lewy przez szczyt. Otwiera długi zacisk, zakręt, jeden lewy przez szczyt, trzysta. Płaski sześć prawy długi do pięć lewy. sto dwadzieścia. pięć prawy długi, zacisk cztery, zwolnij, trzydzieści, zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij. trzydzieści, zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij, sto pięćdziesiąt. Płasko lewy osiemdziesiąt. Prawą szczyt, zwolnij, trzydzieści, zakręt wąski trzy lewy trzydzieści. Zakręt ciasny, nawrót prawy. Do zakręt nie tnij, dziewięćdziesiąt stopni lewy pięćdziesiąt. Zakręt nawrót prawy, nie tnij, osiemdziesiąt. Skręt dziewięćdziesiąt stopni. Do zakręt jeden lewy, nie tnij, otwiera długi wąski do sześć prawy. trzysta. Zwolnij, sześć prawy przez szczyt, nie tnij, do zakręt dziewięćdziesiąt stopni lewy. trzydzieści. Zakręt jeden lewy otwiera osiemdziesiąt. Szczyt trzydzieści, zakręt ukryty, nawrót prawy. osiemdziesiąt. Zakręt nawrót lewy. czterdzieści, płasko, szczyt sto pięćdziesiąt. Płasko środkiem przez hopę pięćdziesiąt, pięć lewy. Do pięć prawy, do sześć lewy przez szczyt osiemdziesiąt. Środkiem przez szczyt sześćdziesiąt, wąsko cztery prawy zacisk. Do zakręt trzy lewy osiemdziesiąt. Prawą do zakręt dwa lewy zacisk trzydzieści, zakręt nawrót lewy. sto pięćdziesiąt, środkiem przez szczyt sześćdziesiąt. Zakręt wąski, trzy prawy zacisk do zakręt ciasny nawrót prawy. osiemdziesiąt. Płaski lewy przez szczyt dwieście. Przez metę dohamuj.